In the club we wanna fuck. Suck my dick.
Siemaneczki, ziomeczki, ja jestem Dodus, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Hide and Seek. No to wiecie co? Czas zacząć. Ja cię sunę, na Skype'ie mi dzwonią. No to siemaneczko, ja już jestem na arence, więc za ten czas posłuchamy sobie dobrej muzyki. Nie, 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 nie. Nie to miałem w planach, nie. Już nie słuchamy dobrej muzyki. Chyba coś mi przyszedł z Facebooka. No to wiecie co, ziomeczki? Będziemy grali. Co to? Co mi wybierze? Ja cię sunę. Zapomniałem wybrać, ja cię sunę. Dobra, to wiecie co? Tam może lecimy. Gdzieś, nie wiem. Tu, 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 nie wiem gdzie. Tu polecę, tu będzie święty crafting. Muszę odpisać. No i gramy. Nie ma facebookowania. Kurde no, zacinajcie tą rękę, zacinajcie tą rękę. Tak, tak, tak. I co do jazdy kładem, tak, sprzedałem się, jestem super. Sprzedałem się. I powiem wam jedno. Nie to miałem w planach z tą muzyką, nie miałem tego w planach z tą muzyką na początku, nie? To nie ja. No właśnie, a co do tego Ice Bucket Challenge, ja się tylko tak powiem, że jak już coś się oblewa tą wodą, to wpłacajcie te pieniążki na cele charytatywne, choćby na ten SMS pomagam, zaję to złotówkę czy dwa, ale naprawdę tyle możecie tym <clears throat> wiele zdziałać. Za takie jedno wiadro wody to takie dzieci tam z Afryki by o takie coś się modliły. Bo się modlą. O Jezus Maria! Uciekaj, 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 uciekaj. Ej, oni mnie zgubili, czy co? Co za... Widzieliście to, ziomeczki? Widzieliście to? Masakra.
Ja wam powiem tak, że ja na razie nic nie będę wrzucał, ani Bucket Challenge, ani nic takiego, bo ja na razie nie chcę w internetach pokazywać twarzy. Naprawdę. No właśnie. Nie wiem, co mówi, tak dawno do was kurde nie mówiłem, tylko jakieś edity w ogóle, Bóg wie co, wrzucałem. Muszę teraz się ogarnąć. Nie, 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 to znowu ten sam gościu. Chyba mi nie pacnął. O nie, o nie, o nie. On jest jakiś tępy. On jest jakiś tępy i trafi nie umie. Chciałem jakieś lagi. <laughs> On jest chyba jakiś tępy albo co, no bez jaj. <clears throat> Gdzie się musimy schować? Gdzie? Ja już nie wiem. A, to chodzą te małpy. O, tu będzie ten biuro prezesa i tu jest crafting. Zobaczycie, tu jest biuro prezesa i tu jest crafting. Siemaneczko. To jest angielski serwer, czy jakiś tam, ale muszę pozdrowić YouTube'a. Siemaneczko, pozdrówcie YouTube. Pozdrówcie, no, pozdrówcie, możecie pozdować mi w komentarzach, ile chcecie. Naprawdę. Moja ortografia jest zajebista. Jest godzina 22:20 teraz, a ja dla was nagrywam. Ja. Wiem, że przez wakacje nie było super ultra dużo filmików, ale ja po prostu wolę przeżywać wakacje trochę też na dworze z kolegami, koleżankami i tak dalej, no nie? Będzie sprawy rower, koledzy, w ogóle. Fajnie, fajnie. Naprawdę wam mówię. Naprawdę. Trzeba się tylko uratować przed tymi nubami. Naprawdę. Kurde, widzicie? Jestem po prostu pro, normalnie nie umiem je znaleźć. Naprawdę. Jestem pro. Nie no, żartuję sobie, nie jestem pro. Musicie mi pomóc jakieś plany, co powrzucę na YouTube'a, bo już nie wiem, czy Slendera wrzucić, czy coś innego, czy kakałko, murzynka, czy nie wiem.
Pan, no zaraz to wygram. Jak wygram tą arenkę, to ci ziomeczki będzie 10 sekund, wyskakuje po prostu. <clears throat> I wam powiem tak, że po tej arence, ja już nie nagrałem kolejnej arenki, bo to nie miałoby sensu. Wygrałem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. To jest na tyle, to jest krótki odcinek, jakieś zawsze krótkie odcinki mam, no i tyle. Naprawdę. Jestem po prostu pro, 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 pro. No to na tyle, ziomeczki. Ja jestem Dodus, a to jest Minecraft. Minecraft mojej różowy dywanie. O, to jest moja świnka. No to na razie, cześć.